Trzeba wiele rzeczy poświęcić, zaczynając od szkoły, od znajomych, od e, czasu wolnego. Szkołę polską skończyłem na szóstej klasie podstawówki ze względu na problem z frekwencją. No niestety tenis jest takim sportem, gdzie to wsparcie najbliższych, rodziny jest bardzo ważne. Nie tylko ja muszę wiele rzeczy poświęcić, tylko też moi rodzice, trenerzy, wszyscy, co pracują na ten sukces. Graliśmy bardzo agresywnie i po tym meczu złapaliśmy taką wiarę w siebie, że tak trzeba grać w debla. Przejmować inicjatywę, spychać przeciwników, nie dać im szans do zamykania siatki czy do agresywnego grania, a od ćwierćfinału graliśmy już na takim poziomie, że uważam, że byliśmy po prostu nie do pokonania z taką grą.
Sportowy Rzeszów pewnie o tym wiedział już od dawna, ale sportowa Polska, może nawet sportowy świat dowiedziała się niedawno, że mamy tak wielki talent w tenisie. Rzeszowianin Alan Ważny. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Alan, nie można zacząć inaczej jak od życzeń i z dwóch powodów. Po pierwsze, zwycięstwo w deblowym Roland Garrosie w kategorii juniorów i równocześnie osiemnaste urodziny. Więc wszystkiego najlepszego.
No tak, <laughs> dziękuję bardzo. Akurat tak się złożyło, że razem z moim trenerem mamy urodziny w ten sam dzień na Roland Garros, więc najpierw można powiedzieć nie było co świętować, <laughs> bo po singlu nastroje nie były zbytnio pozytywne, najlepsze. Ale potem z dnia na dzień się poprawiały, ponieważ z, z meczu na mecz w, w turnieju deblowym graliśmy coraz lepiej, aż w końcu doszliśmy do finału i udało nam się go wygrać.
Ale zanim powiemy o tym ostatnim, największym sukcesie podczas turnieju w Paryżu, no to powiedz coś o sobie, bo jesteś rzeszowianinem, chłopakiem stąd. Może się przedstawisz tej publiczności, trochę o sobie powiedz, bo wiem, że już opowiadałeś mi to nieraz, że na pierwsze zajęcia tenisa przyszedłeś z płaczem.
No to prawda. <laughs> Pierwsze zajęcia, no nie byłem na nie chętny, ale już po tych pierwszych zajęciach za każdym razem bardzo chciałem iść, mógłbym chodzić codziennie. E, mógłbym e, trenować cały dzień, cały dzień spędzać na korcie, bo bardzo mi się to spodobało. I, no i tak jest do teraz.
No to opowiedz o tej swojej drodze, bo po drodze miałeś kilku trenerów tutaj w Rzeszowie, którzy cię kształtowali, aby wreszcie dojść do tego, o czym powiemy za chwilę.
E, no tak, e, zacząłem całą przygodę z trenerem Amadeuszem mm, Ślusarczykiem. E, trenowałem z nim pewnie rok i to on był pierwszym, pierwszą taką osobą, która e, coś we mnie zobaczyła i z, z grania ze znajomymi jakby przestawiła mnie na granie indywidualne, e, na trenowanie z nim samym jako z trenerem.
E, potem był, e, przez chwilę był Patryk Majewski, mm, który, z którym też trenowałem tutaj w Rzeszowie na strefie sportu. I kolejnym trenerem był e, Michał Pomianek, z którym trenowałem już dłuższy okres czasu, e, bo było to bodajże pięć lat. E, wygrałem z nim Mistrzostwo Polski do lat dwunastu. E, zaczynałem różne turnieje e, międzynarodowe, Tennis Europe e, do dwunastu i do czternastu. E, I potem e, jest aktualny trener Konrad Kolbusz, e, z którym no, osiągnąłem największe moje osiągnięcia w życiu. W tym dwa razy Mistrzostwo Polski do lat czternastu, w singla i w debla. E, różne wygrane turnieje I T F czy Tennis Europe, no i teraz wygrany Wielki Szlem w debla.
No i należy wspomnieć jeszcze o drugim wsparciu, o tacie, o rodzinie, bo bez tego dzisiaj w tenisie nie można wiele zdziałać.
E, no tak, e, no niestety tenis jest takim sportem, gdzie to wsparcie najbliższych, rodziny e, jest, e, jest bardzo ważne i też e, nie tylko ja muszę wiele rzeczy poświęcić, tylko też jakby moi rodzice, trenerzy, wszyscy, wszyscy co pracują na ten sukces muszą wiele poświęcić, ponieważ zajmuje to wiele czasu, dużo to kosztuje i, i no nie jest to, nie jest to łatwe.
No to przejdźmy do tego ostatniego występu, bo to było niespełna tydzień temu. Wiem, że nie możesz odgonić się od dziennikarzy, od tego, co się wokół ciebie dzieje. Już ci spowszedniało, że masz srebrną paterę zwycięzcy Rolanda Garrosa?
E, no na pewno, na pewno na początku było to lekkie zaskoczenie. Po powrocie do Polski e, cały czas dzwonił telefon, cały czas przychodziły wiadomości z pytaniami o jakiś wywiad, e, czy to jakieś nagrania nawet treningu. E, ale po, po tych dwóch, trzech dniach ciutkę się to uspokoiło, ale, ale jakby no już trochę się do tego też przywykłem.
No ale to trzeba przyznać, że nie odpoczywasz, nie usiadłeś na laurach, bo siedzimy wprawdzie na fotelach, ale na korcie tenisowym, bo jesteś świeżo po treningu, o czym też jeszcze powiemy, bo nie ma czasu na odpoczynek, bo kalendarz występów kolejnych turniejów goni do przodu, a ty chcesz iść i być coraz lepszym. Ale ja chciałbym wrócić jeszcze do tego, jak było w Paryżu, bo zaczęło się od singla, a potem w deblu od pierwszego do ostatniego meczu ze swoim fińskim partnerem byliście niepokonani. Opowiedz o tym starcie.
No to jeszcze tylko powiem o tym, tak, tak jak mówimy, no jestem świeżo po treningu. E, wiadomo, duży sukces, trzeba jeden, dwa dni się z tego nacieszyć, ale potem trzeba wracać do pracy i trenować jeszcze ciężej, bo to są turnieje juniorskie, a nie profesjonalne, więc do czego dążymy, żeby grać w takich wielkich szlemach seniorskich u mężczyzn, a, a nie w juniorach. A wracając do Paryża, No to tak, no tydzień nie zaczął się wyśmienicie, bo singiel e, był, można powiedzieć, no bardzo średni. E, z gry, samej gry nie było tragicznie. E, ilość niewykorzystanych przeze mnie okazji jest ogr- była ogromna. E, podejmowałem w tych momentach bardzo złe decyzje, czy grałem zbyt pasywnie, dawałem przeciwnikowi wejść ry- w rytm i po prostu dałem mu szansę na, na to, żeby ten mecz odwrócić na jego korzyść. E, a w debla, e, w debla pierwszy mecz był bardzo pewny, e, graliśmy bardzo agresywnie i po tym meczu złapaliśmy taką wiarę w siebie, że tak trzeba grać w debla, że trzeba e, przejmować inicjatywę, spychać przeciwników, nie dać im szansy do, do zamykania siatki czy do, e, czy do agresywnego grania, tylko my, my musimy ich spychać do defensywy. I potem w każdym meczu tak kontynuowaliśmy. E, druga runda nie była najłatwiejsza, ponieważ e, graliśmy z dwoma Amerykanami, którzy e, słyszałem, że grają bardzo dużo razem i, i mecz skończył się w super tiebreaku. E, no, na szczęście udało nam się ten super tiebreak przejeść na naszą stronę, więc, e, więc złapaliśmy jeszcze większą pewność siebie, a od ćwierćfinału graliśmy już na takim poziomie, że, mm, no, że uważam, że byliśmy po prostu nie do pokonania z taką grą.
Gratulacje raz jeszcze, ale chciałbym, żebyś powiedział dwa zdania o twoim partnerze, bo tak naprawdę grasz z partnerem z Finlandii. Rzeszów do Finlandii trochę daleko, pewnie się nieczęsto widzicie, jeżeli chodzi o możliwość wspólnych treningów, ale jesteście obaj juniorami i wybraliście siebie nawzajem parę lat temu, aby być parą w deblu.
E, no tak, e, nie widujemy się, nie widujemy się w ogóle e, jakby poza turniejami. Trenujemy tylko, e, jeśli jesteśmy na tych samych turniejach, bo nie zawsze też tak jest. E, poznaliśmy się pięć, cztery pięć lat temu e, na wyjeździe organizowanym przez I T F. Był taki wyjazd na cztery turnieje, gdzie został on zaproszony i ja. Więc tam dobrze się poznaliśmy, byliśmy razem prawie miesiąc. A decyzję o tym, żeby grać razem debla, podjęliśmy w, w październiku tamtego roku. Umówiliśmy się na jeden turniej w Hiszpanii J trzysta i już na pierwszym turnieju wygraliśmy cały turniej. Potem kontynuowaliśmy, robiliśmy jakieś półfinały do wysokiej rangi turniejów. Graliśmy również razem na Australian Open. Tam trochę nie poszło. Trzeba też przyznać, że przeciwnicy w Australii zagrali bardzo dobry mecz i, i po prostu no, nie udało się.
E, a teraz w Paryżu złapaliśmy taki, można powiedzieć, flow e, i znaleźliśmy taki styl gry, który nam pasuje i, i tak będziemy próbować kontynuować tą, tą wspólną grę.
Ale myślę, że priorytetem dla ciebie i pewnie dla Oskariego, tak, Oskari Paldenius, będzie jednak cały czas rozwijanie się, jeżeli chodzi o grę singlową. Czy może po tym sukcesie myślisz, a może zacząć się specjalizować w deblu, no bo przecież dzisiaj specjalizacja w tenisie postęp-, postępuje tak daleko, że mało który singlista jest dobrym deblistą i na odwrót.
E, no na pewno, na pewno tak jest, ale to jak mówimy już o seniorskim tenisie. W juniorskim tenisie ranking e, singlowy i deblowy jest jakby jeden, one się łączą te punkty. Więc e, to też jest tak, że w juniorach nie ma deblistów. Są singliści, którzy wszyscy grają debla, żeby mieć dodatkowe punkty do rankingu. I na pewno, tak jak pan wspomniał, e, priorytetem dla mnie i dla Oskariego jest granie w singla. E, tutaj oby e, jakby no nie poszło nam, <laughs> ani jemu, ani mi. E, na, przegraliśmy oboje w pierwszej rundzie, mm, ale odkuliśmy się w debla. E, wiadomo, trzeba się cieszyć z tego sukcesu, jest to ogromny sukces, e, ale no, tak jak mówiłem, trzeba się teraz skupić na pracy, bo kalendarz jest taki, że jest tydzień przerwy i teraz gram Challengera w Poznaniu. E, potem jadę prosto do Michałówka na, przygotować się na trawę i lecimy do Londynu na jeden turniej od trzysta, Roehampton, i od razu potem jest Wimbledon, więc każdy zapomina zaraz o Roland Garros i skupia się na kolejnych turniejach.
No właśnie, bo tak naprawdę to jesteś cały czas w drodze, myślisz o tym swoim rozwoju, kolejne turnieje przed tobą. Ciężko jest przenieść się z mączki na trawę, bo na mączce trenujesz na co dzień tutaj chociażby w Czarny Rzeszów, a na trawie to nie ma zbytnio okazji do grania.
No, na trawie nie grałem nigdy w życiu wcześniej, <laughs> a więc, e, więc zobaczymy, jak to będzie. No, będziemy się przygotowywać w Michałówku, bo to są takie, można powiedzieć, jedyne korty w Polsce, gdzie, gdzie można normalnie potrenować na trawie. To, że nie trenowałem na trawie, bierze się też z tego, że w juniorach nie ma turniejów na trawie. Są tylko e, ten J trzysta Roehampton i Wimbledon z tych wyższych kategorii, więc, e, więc w tamtym roku nie łapałem się na te turnieje, więc nie trenowałem na trawie i nie grałem żadnych turniejów. W tym roku na nie się złapałem, więc trzeba potrenować i przygotować się.
Przed tobą już też pierwsze próby, pierwsze starcia z seniorami, bo trzeba powiedzieć, że ty skończyłeś osiemnaście lat paręnaście dni temu, ale końcem roku kończysz wiek juniora i tak naprawdę będziesz musiał piąć się w drabince tej seniorskiej. Teraz jesteś w drugiej dziesiątce, prawda, juniorów na świecie.
Tak jest.
Twój kolega z Finlandii jest w pierwszej dziesiątce, ale to się zaraz urwie. Trzeba będzie zaczynać od zera.
No dokładnie tak, to, no, tak to wygląda w tenisie, że z kategorii, jak przechodzisz z kategorii na kategorię, to wszystko zaczyna się od zera. E, Dzięki temu, że jestem w top sto juniorów, dostaję takie, w cudzysłowie, wejściówki na turnieje seniorskie, gdzie no trzeba, one, one mogę je wykorzystać do dziewiętnastych urodzin, więc trzeba z nich jak najbardziej i jak najwięcej korzystać, bo nie trzeba wtedy przechodzić przez eliminację tych turniejów, po prostu automatycznie jesteś w drabince głównej i rywalizujesz o punkty. Mi się udało zdobyć już dwa punkty A T P na Cyprze w marcu tego roku. A teraz e, dzięki dzikiej karcie przyznanej przez organizatora i Polski Związek Tenisowy mam szansę zagrania w eliminacjach Challengera w Poznaniu. E, no jest to turniej wysokiej rangi, e, grają tam zawodnicy w granicach dwieście trzysta A T P, e, więc e, no jest to bardzo wysoki poziom. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Jest to szansa na zdobycie doświadczenia, zobaczenia, jak, e, jak grają tacy zawodnicy, potrenowania z nimi i też szansa na, na łapanie jakichś punktów A T P.
No i już będą wiedzieć, myślę, wszyscy na trybunach, czy komentatorzy tej imprezy, że taki chłopak z Rzeszowa to jest zwycięzca Roland Garrosa. Może inaczej spojrzą też troszeczkę na tego młodzieniaszka z Rzeszowa.
E, no oby, oby. Wątpię, żeby, wątpię, żeby się <laughs> przestraszyli tamci zawodnicy, ale, ale na pewno da mi, daje mi to jakąś pewność siebie na, na kolejne turnieje i na pewno trzeba to wykorzystać, żeby lepiej, lepiej sprawować się na, na, na tych kolejnych turniejach, jakimi jest ten Challenger czy Wimbledon.
No to zapytam już na koniec o coś ponad może tylko sportowego, bo nie każdy zdaje sobie sprawę, że życie tenisisty to nie jest życie normalnego chłopaka, normalnego nastolatka. Oczywiście, może źle mówię, nienormalnego, ale takiego, który może wieść spokojne, towarzyskie życie. Jak wygląda ta twoja młodość i czy jesteś już związany na amen z tym tenisem?
Na amen może nie, <laughs> ale sam wybrałem so-, sobie taką drogę życia i jestem z tego zadowolony, bo kocham to, co, to, co robię. I, i tak, no trzeba, trzeba wiele rzeczy poświęcić, od, zaczynając od szkoły, od znajomych, od e, czasu wolnego. E, no szkołę, szkołę polską taką normalną skończyłem na szóstej klasie podstawówki, no z, ze względu na problem z frekwencją. Potem zacząłem szkołę online brytyjską, co bardzo mi ułatwia, albo ułatwiało, bo teraz już właśnie ją kończę. Nauczyciele bardzo pomagali, przesuwali jakieś terminy zadań, czy to takich sprawdzianów. I po prostu byli bardzo pomocni w tym, bo wiedzieli, że, że mam jakby inne priorytety związane z moim życiem i z tenisem. Kontakt ze znajomymi po szóstej klasie urwał mi się, ponieważ no nie było też czasu jakby utrzymywać ze wszystkimi ludźmi jakiegoś, czy to wyjść z nimi, czy popisać, ponieważ też bardzo często mnie nie ma w domu. Cały czas jestem na walizkach w podróży.
Ale za to całe życie, całe życie koleguję się i utrzymuję kontakt i staram się codziennie się widywać z moim najlepszym kolegą, którego znam trzynaście czternaście lat. E, więc, e, więc jakby to też mi wystarcza.
Czyli można powiedzieć, że z tej drogi obranej ileś lat temu nie zejdziesz i nie masz takiej myśli, aby powiedzieć dość tenisa, bo mam no po prostu powyżej uszu już tego wszystkiego.
E, nie, na pewno nie. No ten sukces, e, wygranie w deblu Rolanda Garrosa daje mi tylko większego kopniaka do, do dalszej pracy i większą motywację do tego, żeby realizować te główne marzenia związane z profesjonalnym tenisem.
No to w takim razie pozostaje nam życzyć, aby ta droga, obrana droga ileś lat temu była coraz szersza, coraz bardziej świetlista i, i wręcz autostradą do tego, aby grać w tych turniejach Wielkiego Szlema w gronie seniorów, dlatego że nigdy w historii nie było tenisisty z Podkarpacia, który by osiągał takie sukcesy.
Dziękuję bardzo i na pewno zgadzam się, no ogólnie e, w Polsce nie było jakoś dużo osób, które wygrywały turnieje wielkoszlemowe, e, czy osiągały duże sukcesy w tenisie, więc e, mam nadzieję, że, że, że to się zmieni w niedalekiej przyszłości.
No to najpierw sukcesu podczas starcia z seniorami, potem na trawie wimbledońskiej, angielskiej i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.